Dzień dobry, znajdujemy się na konferencji New Europe G R I dwa tysiące dwanaście w Warszawie. Będę rozmawiała z panią An-, Anną Malarczyk. Dzień dobry, proszę powiedzieć, jaką firmę pani reprezentuje?
Reprezentuję węgierskiego dewelopera Futureal.
Mhm. Czy mogłaby nam pani powiedzieć coś na temat, y, sytuacji obecnej na rynku Europy Środkowo-Wschodniej, y, pod kątem inwestycji w nieruchomości?
To, co się do tej pory, o, o czym rozmawialiśmy, o czym, co się do tej pory dowiedzieliśmy, głównym zainteresowaniem inwestorów, banków, jak również deweloperów cieszy się Polska. Drugi kraj z Europy Środkowo-Wschodniej, który również został wyznaczony jako kraj możliwości i, i, i różnych alternatyw, to są Czechy. Przy czym trzeba tu podkreślić, że jeżeli chodzi o Polskę, mówimy tutaj o Warszawie i o dużych regionalnych miastach, jeśli chodzi o rynek biurowy. Natomiast jeżeli chodzi o Czechy, mówimy o Pradze i o całej reszcie. W związku z tym prime locations to są nadal stolice państw, ewentualnie miasta większe powyżej pięciuset tysięcy w Polsce.
Mhm. A w jaki sektor na rynku nieruchomości najchętniej inwestują obecnie inwestorzy?
Wyznaczyłabym tutaj dwa sektory. Jeden to jest sektor handlowy i tutaj poza Warszawą w Polsce mamy miasta większe, miasta powyżej stu tysięcy mieszkańców. Mamy również potencjał mniejszych miast, przy czym dzisiaj w trakcie dyskusji poddawaliśmy pod wątpliwość możliwość sprzedaży docelowej dla inwestorów takich projektów w takich miastach. Oczywiście, jeśli to są dominujące projekty w mieście, jeżeli to są bardzo dobre lokalizacje, to one się w dłuższym czasie obronią. Natomiast dużo łatwiej, dużo łatwiej znaleźć inwestorów i banki finansujące projekty w większych miastach w Polsce. Tak jak mówiłam, powyżej stu tysięcy mieszkańców. Jeżeli chodzi o projekty, o projekty biurowe, to jest kolejny sektor, który jest preferowany przez inwestorów. No i tutaj zdecydowanie Warszawa dominuje cały polski rynek. Miasta regionalne będą musiały poczekać. Była mowa o tym, że strategie deweloperów na te miasta regionalne muszą być długofalowe i nie może to być, nie można liczyć na bardzo szybkie zbycie nieruchomości.
Mhm. No właśnie, a jak najkorzystniej, y, wybrać, jaką drogę, czy deweloperzy chętniej budują i sprzedają, czy budują dla siebie i później czerpią zyski z wynajmu?
Mamy właściwie dwie grupy deweloperów, przy czym mm, tak naprawdę klasyczny deweloper to jest firma, która buduje po to, żeby sprzedać i po to, żeby znowu zakupić teren i znowu budować. Więc klasyczny biznes deweloperski na tym polega. Mamy również firmy na rynku, które budują i trzymają projekty w swoim portfolio i wtedy tym, tym, tą zaletą tych projektów, czy zaletą takiego rozwiązania jest utrzymanie bardzo dobrego cash flow z projektów istniejących i ewentualnie poczekanie na wzrost wartości projektu i sprzedaż w dobrym momencie na rynku.
Mhm.
A jak pani myśli, w którym kierunku to wszystko zmierza? Czy idzie ku dobremu, ku dobrej prospericie, czy jeszcze czeka nas lekki zastój?
Na swoim panelu zadałam właściwie pytanie deweloperom, inwestorom, bankom, jak widzą rozwój swoich firm i strategię rozwoju w dwóch możliwych kierunkach rozwoju naszego rynku. Mamy jedną, jed-, jeden scenariusz, że gospodarka się od-, w zasadzie nie można powiedzieć, że gospodarka w Polsce w tej chwili upada, ale że będziemy mieli rosnące wskaźniki finansowe i ekonomiczne w Europie, bo trzeba pamiętać o tym, że również Polska w jakiś sposób zależy od innych rynków europejskich. I w takiej sytuacji oczywiście trochę łatwiej myśleć o swoich strategiach rozwoju. Każdy ma wtedy rozbuchane plany i myśli o wyjściu na rynki takie jak Rumunia i Bułgaria lub ewentualnie Serbia i tak dalej. Natomiast w sytuacji, kiedy pomyślimy, że jeszcze chwilę mielibyśmy przetrwać w tej, no, w tej kryzysowej sytuacji, no wtedy tak naprawdę tylko ci, którzy mają pieniądze, którzy mają projekty w bardzo dobrych lokalizacjach, którzy mają na tyle prime lokalizacje, że będą mogli sprzedać projekty, przetrwają tą sytuację, no a wszyscy inni będą musieli poczekać na trochę lepsze czasy.
Czyli trzeba być dużym, jednym słowem.
No cóż, pieniądze robią pieniądze. No tak. <laughs> Czy, czy trzeba być dużym? Na pewno trzeba mieć dzisiaj equity, bo trudno jest dzisiaj uzyskać finansowanie. Jeżeli nawet uzyskujemy finansowanie, to mamy sporą, sporą przestrzeń pomiędzy zakupem terenu a uzyskaniem finansowania, więc trzeba mieć swoje equity na realizację projektu do tego momentu. No a poza tym projekty w dobrej lokalizacji, dobre produkty na rynku zawsze się obronią.
Mhm. Rozumiem. Dziękuję pani bardzo za pani cenną opinię.
Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie.